Kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony Keli, a w dzisiejszym odcinku będzie vlog, który, kochani, w sumie pokażę, jak wychodzę z psem itp. Itd. I myślę, że wam się odcinek spodoba. Ogólnie, kochani, sobie teraz jemy śniadanie. I to są oczywiście podstawowe płatki z mlekiem. Takie ciasteczka, kocham ciasteczka. To są w ogóle moje ulubione płatki, więc takie jest moje śniadanie. Ogólnie to, kochani, jestem już na spacerze z psem. Przepraszam, że mega mi się trzęsie ogólnie kamera, ale po prostu pies szarpie. Patrzcie, jaka jest ogólnie dziwna pogoda, bo jest tak, wygląda to tak. Ja myślałam, że będzie jakoś zimno, a jest mega ciepło, nawet duszno. Wydaje mi się, że może być burza za niedługo. Chyba przyszedł mi nawet dzisiaj jakiś alert, więc no nie wiem. Ogólnie, kochani, to chciałam wam powiedzieć, że znowu się trzęsie kamera, bo pies ciągnie. Chciałam wam ogólnie powiedzieć, że ten vlog nie będzie takim do końca vlogiem, no bo on będzie taki krótki. Że to będzie vlog, ale będzie taki krótki vlog, ponieważ ja po prostu nie mam czasu też na nagrywanie aż tego tak dużo. Ale mogę spoko nagrywać, ale też nie aż tak dużo. Ja w ogóle, kochani, staram się nagrywać jak najwięcej z tego vloga, żeby na ten vlog było trochę rzeczy i żeby ten vlog nie trwał 2 minuty, bo to nie jest taki do końca potem vlog, jak to trwa 2-3 minuty. I pewnie najwięcej będzie tutaj nagrań z tego spaceru, no bo teraz mam najwięcej czasu na nagrywanie, potem to jeszcze nie wiem, zobaczę się w domu już. Chodź, Lucky! Chciałam wam ogólnie, kochani, powiedzieć, że ten balkon ostatnio widzieliście rok temu, jak pokazywałam wam mojego psa. Bo był on wtedy nowy i ja go co dopiero dostałam. W sensie dostałam. Wiecie, dopiero co mieliśmy go. I mieliśmy go tam 2 tygodnie, 3. Ten, kochani, balkon ostatnio widzieliście na moim kanale rok temu. I uważam, że to jest naprawdę sporo. Rok to dużo. W sensie rok jak na kanał to dużo, bo jak patrzę sobie, że niektóre filmy były rok temu, to ja mam takie, co? Już rok temu? I takie, no w ogóle. Więc, kochani, ten balkon ostatnio widzieliście rok temu i teraz rok później go widzicie. I w ogóle wiecie, czemu ja, kochani, przyszłam na ten balkon? Ponieważ, kochani, patrzcie. Ja pozwólcie, że wam pokażę jedną mega, moim zdaniem, istotną rzecz. Na tych schodkach to jest takie zejście.
Na tych schodkach dzisiaj siedziały gołębie i w ogóle gołębie ciągle nam siadają gdzieś na okna, na parapety w ogóle. Nie wiem, ale na tych schodkach dzisiaj siedziały dwa gołębie. Mój pies tutaj przybiegł, wystraszył, no i gołąb chyba sobie złamał skrzydełko, ale nie wiem, bo już ich tutaj nie ma. Ale ciągle tu siedziały przez jakąś 2 godziny, dwie, coś takiego. Wiem, kochani, o tym, że ta informacja, że gołębie mi siedziały na balkonie, była wam bardzo potrzebna do waszego życia, ale ja po prostu musiałam wam o tym powiedzieć, bo aż się zdziwiłam, że takie gołębie mi siedziały, kochani, na balkonie. No tak jakby, no, załóżmy, że pod balkonem. Dzień dobry, kochani, to jest już później. Kochani, bo ostatni klip filmu nagrywałam jakoś około 11:30, 12, a mam, kochani, już jakąś 16, 15:30, więc ten i chciałam wam powiedzieć, że teraz jadę nad jezioro i może wam coś nagram nad jeziorem. Tak ogólnie, kochani, to jestem właśnie nad jeziorem. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo cicho mówię, bo ludzie tu słyszą wszystko i jest i tak głośno, ale mam takie fajne chłopki. Hej, kochani, ja już jestem w domu. Pół godziny temu jakoś wróciłam z jeziora. I kochani, myślę, że vlog zaliczmy za udany, bo zawsze vlogi nagrywałam jakoś przez pół godziny i to wszystko potem montowałam z jakichś głupich ułamków. A teraz serio jest co tutaj pokazywać na tym vlogu. Myślę, że wam się podoba i bajo!